No ale nie biegiem, panowie, spokojnie, nie pali się. Bitwa będzie piękna. Nawet dostałem zadanie, żeby pokonać tą armię najeźdźców. Popatrzmy, jak nasi maszerują jeszcze. Hm. I wy się dziwicie, że to jest moja ulubiona, jedna z moich ulubionych gier. Nie wiem, czy komukolwiek się nie podoba Shogun, <laughs> jest po prostu rewelacyjny. No i doskonale. Tylko się ustawimy troszkę inaczej, w ten sposób. O, żeby być równolegle do niego. No i od razu powinien wejść w zasięg już naszych łuczników. A sami jeszcze nie jesteśmy w zasięgu jego rusznic. O, jeszcze nie. To co? W takim razie podejdziemy jeszcze kawałeczek. Mniej więcej coś takiego. Mhm. I teraz powinien zacząć strzelać. Tak jest. Muszę ich wykosić, bo oni są dość niebezpieczni. Mhm, coś zrobisz? Nic na razie jeszcze nie zrobisz. To w takim razie podejdziemy jeszcze kawałeczek. Chcę go zmusić do ataku. Dopiero wtedy zaatakuję sam. Mhm. I teraz właśnie użyję płonących strzał. Płonące strzały, proszę. Największe straty, największe straty będą. Dawaj, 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 dawaj. Tak jest. O to chodziło. No, się ustawił idiotycznie to lekko. To co, wy od razu przełącz na tryb potyczki, tak oczywiście. Jakby chciał podejść. I na razie popatrzymy na tą wymianę łuczników. Hmm. Wygląda na razie ciekawie. Wszyscy są w zasięgu i wszyscy siebie atakują nawzajem.
Ale poczekajcie, chcę, żeby wybrali inne cele, ponieważ atakują Ashigaru. Czyli na razie będzie stop. Tak, i teraz atakujcie. Teraz powinni wybrać cele bliższe. Jeśli dobrze, jeśli się nie mylę. Tak jest, wreszcie wybrali cele inne. Łuczników zaczęli atakować. Bo tak to wiecie, moi łucznicy giną, bo są wystrzeliwani przez jego łuczników, a jego łucznicy nie giną, <laughs> więc tak nie chcę. Przy okazji też użyjemy konnicy. Hmm. No dobra, Ashigaru wyszli, to w takim razie my też wyjdziemy do nich. A, to będzie grupa. Tak. W ten sposób. A tym w takim razie wyłączymy ten uciekanie, ten tryb potyczki. Jest nam niepotrzebny w takim razie. Myślałem, że ruszy może wszystkimi naraz. <laughs> Od razu wchodu. U, zaczęli strzelać. Na razie jest to dość agresywna wymiana łuczników. Dobra, mur. Dobra, konnica idzie z tamtej strony, trzeba atakować. Też wspomóc ich z tamtej strony w takim razie. No, żeż ty mordę. Dobra, źle zrobiłem. Ta konnica się ma się cofnąć. W tamtą stronę.
Our general is in grave danger, my lord!
Dobra, w którym miejscu nie walczą moi, więc tak, ci na pewno powinni się... Wy pomagacie tutaj z tymi. Wy z kolei zdejmujecie mur i idziecie dalej. Na generała. Tak jest. Zaczepcie go, świetnie.
A gdzie jest moja druga konnica?
Running from the battlefield. Shameful display.
Mhm, momencio. Dobra, teraz będzie tak, zachęcanie. E, przede wszystkim zachęćcie tych do walki. Wy zachęćcie tych. A wy gdzie jesteście z kolei? Wy byście zachęcili też tych. No, świetnie. W zasadzie on ruszył, ruszył wszystkim, co ma do boju. A, to w takim razie my też będziemy musieli. Tymi samurajami. Tak jest. Wy też macie zacząć walczyć. O, coś czuję, że będzie niezłe, ale stracimy dużo ludzi. Mhm. Wy z kolei tak samo. Na tych. Wy na tych. A wy macie wspomóc tutaj jeszcze.
Our men are running from the battlefield.
No, teraz powinno się wyrównać. Ilu was tu jeszcze zostało, że tak się tłuczecie z nimi, no? Gdzie jest mój generał w ogóle? Świetnie. Wy tutaj. I zabicie od razu jego generała też. A wy się przegrupować w tą stronę i też pomóc.
Shameful display.
Świetnie. Atakować, atakować, atakować. Nie cofać się do jasnej cholery, no. Hmm. Mamy tylko generałów nie stracił. Dobra, mamy jeszcze dużo posiłków jakby co. Generałowie żyją, to najważniejsze.
My lord, their general has fallen. A cutting my this is a black day. Our general has fallen, my lord.
Hmm? Chyba to wygramy, wiecie nawet. Mimo wszystko, że poniesiemy olbrzymie straty, ale jednak wygramy. Zwycięstwo! Haha! Dobra, kontynuuj w takim razie. Jeszcze ich wykosimy za to, że śmiał w ogóle zadać mi takie straty. Uff, no ale to wyglądało ciężko. W takim razie. Będziemy musieli całą armię pozostawić w zamku, żeby się odnowiła.
To wy też możecie gonić.
Reinforcements have arrived!
To posiłki dopiero przybyły. No widzicie? Wredne takie trochę. No, dobra. Zakończ bitwę. Przynajmniej w ogóle nie musiałem użyć posiłków. Fajnie. Ha, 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 nie byłem lepszy, jestem lepszym generałem niż on. <laughs> Mhm. Świetnie. Straciliśmy w zasadzie dwa oddziały. Generał. Na szczęście nie dajmo.
品、金 の
I tych musimy cofnąć do zamku jakiegoś dużego, żeby się odnowili.
なかなかのもの。
Misja ukończona powodzeniem. Kontratak. Świetnie. To was połączę w jeden oddział.
世は満
A was koniecznie cofam do tego zamku tutaj.
望む。
Do Nagato. Ech, bo już ledwo życie, żyjecie. Tylko generał przetransportujemy wtedy. No. Generał przenosimy tutaj.
ために戦おう。
Świetnie. Więc tak, tutaj się w zasadzie nic nie dzieje. Zrobimy werbunek jednego oddziału do Mashigaru. Tutaj w zasadzie... A, właśnie, mamy nowych... E, kupiłem nowe D L C, gdzie mam najeźdźcy Wako. Koszt do werbunku czterysta. Piechota celująca... Piechota celująca w walce, w walce wręcz. Słaba w starciu z jazdą i jednostkami strzeleckimi. Hm. Piraci przygotowani do walki nieuczciwi i oparte na oszustwach, mądry dowódca wykorzystuje umiejętnie. Najeźdźcy Wako są lekko uzbrojeni i nie noszą zbyt poważnego opancerzenia, dzięki czemu poruszają się niepostrzeżenie i pozostają w ukryciu. W istocie najeźdźcy Wako mogą się ukrywać dosłownie wszędzie. Wróg może dojść do wniosku, że kryją się za każdym <laughs> źdźbłem ryżu. Potrafią się poruszać się bez zdradzania swojej pozycji, przez co są użyteczni przy organizowaniu zasadzek, a co najlepsze dla dowódcy przed bitwą mogą być rozstawiani poza normalną sferą rozstawiania armii. To jest ciekawe. Zwerbujemy sobie jeden oddział w takim razie, bo koszt, koszt utrzymania jest w sumie niewiele większy od zwykłych łuczników. A ilu tam w oddziale było? Eee, czy, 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 atak, premia, szybkość, koszt utrzymania. Dobra, zobaczymy za turę.
Świetnie, wy nie możecie, wy też nie możecie. E, za chwilę będę miał Zen też. Świetnie, to jest plus jeden do zadowolenia we wszystkich prowincjach. I mogę mieć teraz... O, silny, słaby. Hojo. Hojo <laughs> wygląda troszkę już pokiereszowany. Oda ma ciekawa, ciekawie wyglądającą hmm, państwo. Imagawa ma niewiele. I Takeoa. Ta, taka oka, taka oka. Taka, mówię wam, takie oko. <laughs> Normalnie. Dobra, wyślemy emisariusza do Oda z prośbą o umowę handlową.
Time and honor are both.
Tak jest. I może przy okazji z Ochi weźmiemy sobie rozejm. Słaby, słaby. Domyślność dobra. Shioni bym zniszczył. Albo moment, może z Shioni sobie właśnie weźmiemy rozejm. A zniszczymy tych. Zażądaj rozejmu wysokie.
Speak carefully, for my
No dobra, nie będzie. Przynajmniej jednego mamy mniej. Tak samo z Hatano. Może się uda. Zażądaj rozejmu. Wysokie, świetnie. Zażądaj umowy handlowej. I tak jest. Od razu chcą. Mhm. Zażądaj przymierza na razie nie możemy. Ale naprawiliśmy sobie stosunki i nie muszę się już tak martwić o to miasto. Izumo. Świetnie. To co, od razu zrobimy save'a. Powrót do gry. I przynajmniej mogę się teraz zająć ekspansją na wyspę. Jak to wyspa się nazywało? Kyushu. Kyushu. Dopiero tu, tutaj będę chciał poprowadzić ekspansję i zniszczyć klan Ochi, który właśnie, którego właśnie rozbiliśmy jego wielką armię inwazyjną. No.